No więc obwody prądu stałego. Prąd stały płynie wtedy, jak gdzieś jest tak zwana różnica napięć, więc jest taka wielkość U i to jest powiedzmy między dwoma punktami A i B, jeżeli jest różnica napięć, to elektrony sobie będą płynęły. Jak to można zrozumieć? No na przykład jak jest sobie bateria, to jak ją sprawdzimy takim tak zwanym amperomierzem, on tak się rysuje, no to on zwykle wskaże 1,5, no na przykład wolta. O co tu chodzi? Chodzi o to, że jak sobie połączymy takimi drucikami jedną i drugą stronę baterii, to no, zaprosimy elektrony do ruchu. To można sobie tak obrazować jako prawie że wysokość, to jest dodatni ładunek, to jest ujemny ładunek, no i musimy tym przewodem połączyć. O tym mówiłem w trochę innym filmiku. Jak połączymy przewodem, no to one zaczną się poruszać. I tutaj wielka konfuzja historyczna, więc jak mamy sobie przewód, to oczywiście to, co się rusza, to się ruszają elektrony, bo dodatnie ładunki są nieruchome jądra. No więc jeżeli sobie te elektrony podróżują w stronę prawą, to oczywiście mówimy, że prąd płynie w lewo, pamiętajcie o tym, a to dlatego, że ludzkość myślała, że jakieś są dodatnie ładunki, które się no, poruszają, a się okazało, że to ujemne się poruszają. No ale w związku z tym ja będę mówił, często się mówi o ruchu dodatnich ładunków, które nie istnieją, dopiero jak nas, i tak będziemy to sobie myśleć o tym i dopiero na końcu, jak nas ktoś zapyta, powiemy, nie, nie, tak naprawdę to elektrony poruszają się w drugą stronę. Więc dobra, więc jak mamy sobie tutaj te dodatnie ładunki zgromadzone, to one będą chciały do minusa iść i oczywiście będą przez ten drucik przelatywały. Spodziewamy się naturalnie, że to, jak szybko będą przelatywały, to się nazywa natężenie prądu, czyli ile tego ładunku w czasie przepłynie przez taki obszar i to natężenie będzie jakoś no, proporcjonalne, no tak narysuję, proporcjonalne do napięcia. Napięcie to jest tak po naszemu różnica wysokości, różnica napięć. No i ponieważ to jest proporcjonalne, to jest tak zwana, to jest jakaś stała proporcjonalności, która jakoś się wiąże powiedzmy z odwrotnością tego, jak duży opór będzie stawiało. Im większy opór będzie to stawiało, tym mniejszy prąd będzie płynął. Mam na myśli, że I równa się 1 przez coś, co nazywamy oporem, razy napięcie, albo jak to woli, to znaczy, że napięcie to się równa prąd płynący razy opór. I to jest tak zwane prawo Ohma. No i to ma sens, nie? Bo jak R jest bardzo, bardzo małe, to duży prąd będzie płynął nawet jak ta różnica wysokości jest mała. Innymi słowy, elektrony, przepraszam, te dodatnie ładunki bardzo łatwo przepłyną. No i teraz już tak po normalnemu, jakby ten taki obwód, który tutaj narysowałem, czyli połączenie dwóch części baterii, to zwykle się robi w taki sposób. O, to jest bateryjka, ona ma napięcie U, innymi słowy, jak tu przyłożymy woltomierz tu, to nam pokaże U, no powiedzmy 1,5 volta, ale my, no tak, jak podłączymy coś takiego, no to na maturze z fizyki to się nic nie dzieje, jest zwarcie, po prostu te dodatnie ładunki sobie płyną i już. To, co musimy tutaj podłączyć, to jest opornik o jakimś tam oporze R bo zakładamy, że ten drut nie ma w ogóle oporu. I jak mamy taką sytuację, to natychmiast wiemy, że prąd, który tutaj płynie, czyli prąd, który byśmy tutaj zmierzyli, co służy do pomiaru natężenia, oczywiście amperomierz, jego się tak oznacza i on tu będzie nam pokazywał, jakie jest I płynące, czyli jaki jest ten ładunek na jednostkę czasu. No i z takiego prostego obwodu od razu widać, że co? No to można tak zrozumieć, że sobie mamy, prawda, co widać, że napięcie równa się prąd wypływający razy opór. Proste, to trzeba zapamiętać, najprostszy obwód, jaki istnieje. No dobra, to się dzieje, to łatwe jest i w ogóle dlaczego tak jest? Ano dlatego, że istnieje drugie prawo Kirchhoffa, które mówi, że to, co jest wyprodukowane w baterii, i znowu to narysuję takim troszkę schematycznym rysunkiem, czyli to napięcie, które się naprodukuje w baterii, musi zostać zmarnowane na opornik, tak napiszę ten opornik, ano dlatego, że te dodatnie ładunki wracają do ujemnego terminala, czyli piszemy, że U baterii równa się U opornika, na U opornika z prawo Ohma to jest prąd płynący przez opornik razy opór tego opornika. No i dlatego przy takim prostym obwodzie wszystko jest jasne. Jak powiecie mi, jaką wysokość wam daje bateria i co podłączacie do tej baterii, to od razu wam powiem, ile prądu płynie. Ale życie nie jest takie łatwe, bo oczywiście możemy podłączać dwie rzeczy i na przykład możemy sobie podłączyć dwa oporniki w taki sposób, czyli mamy sobie tą baterię i podłączamy dwa oporniki, tu jeden opornik, tu drugi opornik, no ale to podobnie jak poprzednio byśmy sobie powiedzieli, że to, co nam daje bateria UB, to musi być zmarnowane na pierwszy opornik i na drugi opornik. Ja to napiszę w taki sposób, że UB równa się U1 plus U2, to po pierwsze, a po drugie prąd, który tutaj płynie, nazwę go I w baterii, czyli ten, co wypływa z baterii, to tak jak woda działa, czyli to, co I w B wypływa w baterii, to musi przepłynąć przez pierwszy opornik i musi przepłynąć przez opornik drugi, no tak w zasadzie ciągłości. To jest tak zwane szeregowe podłączenie oporników, a teraz na żółto będę robił drugie. Drugie jak można podłączyć, to można podłączyć równolegle, czyli tu sobie wychodzi kabel i nagle się bum rozdwaja. I on się rozdwaja i tu jest jeden opornik i wraca, tu jest drugi opornik i wraca. Ten jest. I co się okazuje? No oczywiście to, co nam dała bateria dobrego, czyli napięcie baterii, które wytworzone było jakąś reakcją chemiczną, zostało, no właśnie, okazuje się, że z jednej strony, jak sobie ten dodatni ładunek idzie, to wszystko wykorzysta na pierwszy opornik i wszystko wykorzysta na drugi. A to dlatego, że zawsze patrzymy z punktu widzenia jednego ładunku. On sobie zyskał na baterii UB, no i wracając do drugiego końca wydał na U1, więc piszemy, że UB zyskane przez baterię musi być równe U1, musi być równe U2. Ale prąd robi zupełnie coś innego, bo prąd wypływający w baterii się rozdwaja I no tak jak woda, jak wyleci litr, to pół litra być może w prawo poleci, pół litra w lewo, tudzież w jakichś innych proporcjach, ale nie dostaniemy wody znikąd, więc piszemy, że prąd płynący przez pierwszy opornik plus, nawet tak napiszę, prąd, który wypływa w baterii, musi być rozłożony na pierwszy i drugi opornik. I właściwie to jest połączenie równoległe. I to kończy tą całą historię, słuchajcie, bo okazuje się, że z tego wynikają te nasze wzory na łączenie oporników, bo historia zawsze jest taka, że nawet że niezależnie czy obwód jest taki, czyli dwa połączone no, szeregowo, czy wygląda tak, czyli dwa połączone równolegle, to jest to, co ja tutaj narysowałem, na żółto może dla jasności, bum, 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 bum. To niezależnie jak to jest połączone, to nie umiemy policzyć, jaki jest prąd płynący z baterii. To, co umiemy policzyć, to powiedzieć sobie, ok, ja próbuję z tego dostać, ja próbuję to zastąpić takim układem, który znam, wiem jak rozwiązać. Ja to próbuję rozwiązać, zastąpić takim układem, że bateria przeżywa, ale tutaj jest jeden opornik o oporze R zastępczy, a tu jest to samo u baterii, u baterii, u baterii. No i tak, z lewej strony to jest dość proste, no bo w tym przypadku mamy z tego pierwszego wzoru U baterii równa się no, spadek napięcia na pierwszym, czyli tak jakbyśmy tutaj zmierzyli, jaki jest spadek napięcia, czyli I1, I1 razy R1 plus I2, a tak, plus I2 razy R2, ale wiemy, że te wszystkie prądy są takie same. A dobra, to z jednej strony. Z drugiej strony, w tym takim obwodzie, gdzie jest opór zastępczy UB, to się równa prąd, który wypływa z baterii razy opór zastępczy. Tego nie znamy, to chcemy wyznaczyć. Aha, no ale porównujemy. Chcemy zastąpić opór taki z dwoma opornikami jednym opornikiem, więc od razu widzimy, że przyrównując napięcia baterii dostajemy, że I1R1 plus I2R2 równa się I baterii R zastępczy. Powiedzieliśmy sobie, że w tym połączeniu prądy, które wypływają z baterii, płyną przez pierwszy, płyną przez drugi opornik, są takie same, więc to się skraca i mamy to, co chcemy. R zastępcze równa się R1 plus R2. Z prawej strony jest dokładnie taka sama historia, oprócz tego, że mamy takie prawo, że to prąd równa się prądowi pierwszemu plus prądowi drugiemu, więc jak to zastąpimy, napięcie baterii przez... Tak. Więc teraz wstawiamy stąd IB, czyli napięcie baterii przez opór zastępczy, a tutaj wstawiamy opór, znaczy napięcie na pierwszym przez opór na pierwszym plus napięcie na drugim, opór na drugim. I znowu powiedzieliśmy sobie, że w tym połączeniu no, wysokości takie same muszą zostać wytracone, tu jeszcze napięcia, więc to się skraca i mamy to, co chcieliśmy, 1 przez R zastępcze równa się 1 przez R1 plus 1 przez R2. I jak zwykle jakiś przykład, żebyśmy to ogarnęli. Przykład taki typowy obwodzik, czyli mamy sobie baterię, ona jest podłączona do jakiegoś jednego opornika i tu dwóch oporników i próbujemy z tego, no może to narysuję to samo, ale narysuję tutaj. Jest jeden opornik, drugi opornik, one się łączą, tu jest jeszcze jeden opornik i trafiają w baterię i próbujemy policzyć, jaki jest prąd wypływający z baterii, wiedząc, jakie jest napięcie baterii. No i to co robimy, to gramy w takie puzzle, próbujemy znaleźć miejsce, które ma tylko wejście i wyjście. Na przykład nie możemy połączyć tych dwóch oporników, bo mają jedno wyjście, drugie wyjście, trzecie wyjście. O nie, tak nie może być. Więc to, co łapiemy pierwsze, to tą parę, bo z tej pary jest jedno wejście, jedno wyjście. Bum, bum, bum. Nazwiemy sobie to jeszcze, to jest opornik pierwszy, to jest drugi, a to jest opornik trzeci. Więc co z tego wychodzi? Z tego wychodzi, modelujemy to tak, że zastępujemy to oporem zewnętrznym, oporem 1, 2 nazwę. I tu będzie, zostawiamy R3 i wracamy do baterii. To jest pierwszy krok i oczywiście wiemy, jak policzyć R1, 2, bo one są połączone równolegle, mają takie same napięcie tu i tu, więc od razu piszemy, że 1 przez R1, 2 równa się 1 przez R1 plus 1 przez R2. Da się to policzyć. I teraz dalej, w kolejnym kroku próbujemy znaleźć parę oporników, które ma jedno wejście, jedno wyjście. No to nie jest trudne, to jest ta para. I mamy w związku z tym pojedynczy opornik i on podłączony jest do baterii. I ten opornik ma opór R1, 2, 3. 3, no, ponieważ tu łączyliśmy szeregowo, bo jeden, a potem drugi, to jest R1, 2, 3 równa się R1, 2 plus R3. To, co teraz należy zrobić w takim typowym zadaniu, ok, to jest finalnie policzyć. Prąd wypływający z baterii to się równa U baterii przez R1, 2, 3. To jest zwykle dane, to policzyliśmy i mamy, ile prądu wypływa. I teraz to, co robimy, to cofamy się w tych historiach i uzupełniamy wszystkie informacje, które mamy na temat naszego obwodu. No między innymi jak wiemy, że i baterii płynie tutaj, to wiadomo, że to płynie przez ten obwód R1, 2 i od razu wiemy, ile płynie przez R3. Konkretnie to na tym etapie wiemy, że napięcie, które się tutaj wywala na R3, to jest I baterii, które policzyliśmy, razy opór R3. To wiemy, czyli mamy U3. Ale przecież z tego rysunku doskonale widać, że to, co zyskamy na baterii, musi być stracone na, właściwie nawet z tego, to, co zyskamy na baterii, to musi być stracone na pierwszym, na trzecim już wracamy do baterii, albo ewentualnie, jak to woli, ruszamy z baterii, idziemy tędy i wracamy do baterii. Czyli od razu widzimy, że napięcie, które jest zostawione które jest zyskane z baterii, jest zostawione na pierwszym plus U3. No tak, i ponieważ U3 jest policzone, to od razu z U baterii mamy U1. Jak mamy U1, możemy policzyć na przykład, jaki prąd płynie przez pierwszego gościa, bo mamy U1 przez R1 i tak dalej, i to już się rozwikłuje w drugą stronę. Pokazałem tylko zasady. No i jak już to mamy, to wykorzystamy do ostatniego zastosowania, jest to ogniwo. Ogniwo, no to taka historia, że mamy jakieś chemiczne źródło czego? No siły elektromotorycznej. No akurat to jest takie napięcie, ale w cudzysłowie. Siła elektromotoryczna, no i zwykle to się ładuje do baterii, ale ponieważ bateria jest jednak z jakichś rzeczywistych rzeczy złożona, to ona ma we wnętrzu coś, co nazywa się oporem wewnętrznym swoim, zwykle oznaczane małą literką R, a to ogniwo ma zwykle epsilon zamiast napięcia. To, co próbujemy policzyć, to to, jakie jest napięcie, czyli różnica potencjałów między tymi dwoma końcami i nazwę to U baterii. Tutaj to nam pokaże U baterii. I to oczywiście zależy od tego, co podłączymy do naszego obwodu. No to może być bardzo skomplikowany układ oporników, ale tak jak pokazałem, da się je zredukować. No i powiedzmy zredukujemy do oporu zastępczego RZ. No i teraz liczymy. Bo z jednej strony tu widzicie, że mierzymy na baterii, ale to jest to samo, co byśmy mierzyli no, tutaj, bo zasadniczo kabel nie ma żadnego oporu, więc to jest to samo dokładnie, co jakbyśmy mierzyli tutaj napięcie. I one muszą być sobie równe, więc już piszemy, że u baterii wyprodukowane od razu musi być wydany na to, co ten prąd, który wyleci stąd, IB, wyleci z baterii, razy opór zewnętrzny tego gościa. Ale z drugiej strony widzimy, takie, to tyle, wiadomo, ale z drugiej strony widać, że to, co da nam to ogniwo epsilon, musi być wydane na dwie rzeczy. Więc po pierwsze, ten prąd IB to jest taki sam prąd, jak płynie przez ten opór wewnętrzny, wychodzi i dopiero przez opór zewnętrzny, czyli to napięcie, które zyskamy na ogniwie, musi się wydać na napięcie na oporze wewnętrznym plus napięcie na oporze zewnętrznym. No a to znamy, tak? Opór baterii to się równa temu, no to możemy wstawić i mamy I baterii, bo przecież płynie prąd baterii, razy opór wewnętrzny plus I baterii razy opór zewnętrzny. I często tak można przedstawić ten wzór, ale w waszej karcie wzorów, z tego co widziałem, to jest chyba inna wariacja na temat tego wzoru, a konkretnie jest tak napisane, że że to jest nazywane po prostu U, no bo de facto to jest napięcie, które mierzymy na baterii i w związku z tym wychodzi nam, że napięcie, które mierzymy na baterii, U baterii, tudzież U po prostu, to jest epsilon minus prąd, który daje bateria razy opór wewnętrzny. Jest. I finalnie jeszcze chciałem powiedzieć, bo w tych rozważaniach nie mówiłem nic o mocy. No ale to moc jest prosta, to mówiłem w prądzie, jak rozwikłacie taki typowy obwodzik, to na przykład dowiemy się, jaki prąd płynie przez jedynkę i jakie jest napięcie na jedynce, nie? No i to będzie moc wydzielana przez jedynkę, czyli z taką mocą świeci żarówka. A dlaczego tak jest? No to tłumaczyłem w miniaturze elektryczny, prąd elektryczny. Ale jeszcze jedno. Pamiętajcie, że z prawa Ohma tu możecie różne wariacje włożyć i ja to jest ostatnia rzecz. Moc to z jednej strony jest napięcie na danym rezystorze, na przykład no, nad n-tym razy napięcie na n-tym, ale z drugiej strony można włożyć prawo Ohma, czyli to jest I n kwadrat razy R, albo prawo Ohma U I razy R, razy opór n tego rezystora, albo ewentualnie UN kwadrat przez Rn, gdzie mam na myśli, jest jakiś skomplikowany obwód, ale koniec końców znaleźliście, jaki jest opór, zwykle jest dany, znaleźliście, jakie jest napięcie tracone na tym n-tym oporniku UN i wiecie, jaki prąd płynie, to możecie na przykład dowiedzieć się, jaka moc jest generowana na danym oporniku, albo z jaką mocą świeci żarówka tu włożona. Jasne. Dobra, to wszystko. Dzięki. Jeszcze może powiem, bo prawie zapomniałem. Ja tu pisałem w różnych miejscach, że jest, mierzyłem napięcie woltomierzem i mierzyłem natężenie amperomierzem. Zawsze pamiętajcie, że opór amperomierza jest równy z grubsza 0, tak żeby tu nie było, tak żeby spadek napięcia był równy 0, też rozumiecie dlaczego. A z kolei opór woltomierza jest równy nieskończoność, tak żeby, jak tu sobie zmierzę napięcie, żeby tędy nie płynął żaden prąd. Żeby przez ten woltomierz nie płynął żaden prąd, bo taki jest duży opór, że raczej już cały prąd popłynie tędy. To znów długa miniatura, ale mam nadzieję, że coś się udało. Dzięki.